Londyn, październik 1940. Zimny deszcz bębnił o brudne szyby pociągu metra, który z hałasem mknął przez tunele pod Londynem. Karol Wiśniewski przycisnął twarzą do mokrego szkła, obserwując ciemność za oknem. W odbiciu widział własną twarz. Bladą, zmęczoną, z ciemnymi kręgami pod oczami. Miał 23 lata, ale wyglądał na znacznie starszego. W ręku ściskał tekturową teczkę, w której trzymał wszystko, co mu pozostało z poprzedniego życia. Dyplom z Politechniki Lwowskiej, kilka fotografii rodziny, których nie widział od ponad roku i notes wypełniony równymi rzędami obliczeń matematycznych. Te same obliczenia, które przegoniły go przez pół Europy, z Polski do Rumunii, z Rumunii do Francji, a teraz tutaj, do Londynu. Następna stacja. South Kensington, zabrzmiał metaliczny głos w głośniku. Karol wyprostował się i poprawił zniszczony płaszcz. Pociąg zwolnił, a on przygotował się do wyjścia, ściskając mocniej teczkę. Gdy drzwi się otworzyły, zimne powietrze uderzyło go w twarz. Na peronie tłoczyło się kilkadziesiąt osób. Kobiety w mundurkach pielęgniarek, mężczyźni w wojskowych uniformach, cywile z maskami przeciwgazowymi zwisającymi na szyi. Wszyscy się spieszyli. Londyn w 1940 roku nie znał spokoju. Karol wspinał się po schodach na powierzchnię, mijając plakaty propagandowe. Keep calm and carry on. Your courage, your cheerfulness will bring us victory. Brytyjski optymizm, pomyślał gorzko. Optymizm ludzi, którzy jeszcze nie przegrali wojny na własnym terytorium. Na ulicy panował chaos kontrolowany. Ruiny zeszłotygodniowego bombardowania wciąż dymiły na rogu Queen's Gate i Cromwell Road. Robotnicy w hełmach rozgrzebywali gruz, wydobywając resztki mebli i osobistych rzeczy. Kobieta w średnim wieku stała przed zrujnowanym budynkiem i płakała cicho, nie zwracając uwagi na deszcz. Karol przyspieszył kroku. Nie mógł sobie pozwolić na emocje. Nie teraz. Imperial College wznosił się przed nim jak bastion wiedzy w środku wojny. Wiktoriańskie budynki z czerwonej cegły wyglądały solidnie, niemal monumentalnie, choć niektóre okna były zabite deskami, a worki z piaskiem ustawiono przy głównym wejściu. Przed wejściem stał wartownik, starszy mężczyzna w mundurze Home Guard z wąsami i surowym wyrazem twarzy. Dokument, powiedział, nawet nie patrząc na Karola. Karol wyciągnął pomięty papier z zaproszeniem od profesora Taylora. Wartownik przyjrzał mu się długo, zbyt długo, jakby szukał powodu, by go nie wpuścić.
Polski, tak? Mruknął w końcu. Tak, panie oficerze. Wchodź. Drugi korytarz na prawo, pokój 207. Wewnątrz budynek tętnił życiem. Studenci i wykładowcy przemykali korytarzami, niosąc stosy dokumentów, czytając notatki, dyskutując półgłosem. Karol czuł się obco. Jego angielski był przyzwoity, ale akcent zdradzał go przy każdym słowie. W Polsce był obiecującym inżynierem. Tutaj był uchodźcą. Pokój 207 znajdował się na końcu długiego korytarza. Karol zapukał dwa razy. Proszę, usłyszał męski głos z brytyjską precyzją. Profesor Edmund Taylor siedział za masywnym dębowym biurkiem, całkowicie zawalonym papierami, książkami i technicznymi rysunkami. Był mężczyzną po pięćdziesiątce z siwiejącymi włosami i okularami w metalowej oprawie. Ubrany był w tweedową marynarkę z łatami na łokciach. Wyglądał dokładnie tak, jak Karol wyobrażał sobie brytyjskiego profesora. Pan Wiśniewski? Spytał Taylor, podnosząc głowę. Tak, profesorze. Dziękuję za przyjęcie. Taylor zdjął okulary i przetarł je chusteczką. Pan list był intrygujący. Twierdzi pan, że opracował nową metodę obliczania trajektorii artyleryjskich z uwzględnieniem oporu powietrza na dużych wysokościach. To prawda, profesorze. Karol położył teczkę na biurku i zaczął wyciągać notatki. Podczas pracy na Politechnice Lwowskiej zauważyłem, że standardowe tablice artyleryjskie zawierają istotne błędy przy kątach powyżej 45 stopni. Opór powietrza zmienia się nieliniowo z wysokością, a obecne modele tego nie uwzględniają. Taylor założył okulary z powrotem i przyjrzał się dokumentom. Milczał długo, zbyt długo. Karol poczuł, jak serce bije mu coraz szybciej. Panie Wiśniewski, w końcu powiedział profesor, nie podnosząc wzroku, te obliczenia są ambitne, ale niestety również naiwne. Słowo uderzyło jak policzek. Naiwne? Powtórzył Karol, czując, jak krew uderza mu do głowy. Proszę zrozumieć. Taylor położył papiery z powrotem na biurku. Nasi najlepsi inżynierowie pracują nad balistyką od dziesięcioleci. Royal Artillery zatrudnia dosłownie setki specjalistów. Pensje pan, że młody człowiek z zagranicy, bez dostępu do naszych laboratoriów, bez praktycznego doświadczenia z naszym sprzętem, może nagle odkryć coś, czego oni nie dostrzegli. Ale profesor, jeśli pan spojrzy na równania na stronie 8... Widziałem, przerwał Taylor. I rozumiem pana logikę, ale teoria to jedno, a praktyka to drugie. Nasze działa działają. Zdobywaliśmy nimi pół świata. Nie potrzebujemy rewolucji. Potrzebujemy ludzi, którzy będą stosować sprawdzone metody. Karol poczuł, jak coś w nim pęka. Nie złość, nie rozczarowanie. Coś gorszego, rezygnacja. Więc Nie jest pan zainteresowany? Spytał cicho. Taylor westchnął i spojrzał na niego z czymś, co mogło być współczuciem. Proszę posłuchać. Rozumiem pana sytuację. Wiem, przez co pan przeszedł. Ale w tej chwili potrzebujemy inżynierów do konkretnych zadań. Mogę zaoferować panu pracę jako asystent w dziale testów. To uczciwa praca, przyzwoite wynagrodzenie. Pan znajomość matematyki się przyda. Asystent, powtórzył Karol bezbarwnie. To oferta lepsza niż nic, powiedział Taylor, a w jego głosie pojawiła się nuta irytacji. Wielu ludzi w pana sytuacji pracuje w fabrykach albo koszarach. Dajemy panu szansę być blisko nauki. Karol skinął głową mechanicznie. Wiedział, że profesor ma rację. Miał szczęście, że w ogóle z nim rozmawiano, ale to nie zmieniało faktu, że przejechał pół Europy z obliczeniami, które mogły zmienić wojnę, a teraz oferowano mu stanowisko pomocnika laboranta. Rozumiem, powiedział w końcu. Kiedy mogę zacząć? W poniedziałek rano. Proszę zgłosić się do doktora Harrisa w dziale balistyki. On panu wszystko wyjaśni. Karol zebrał swoje papiery, schował je z powrotem do teczki i wstał. Dziękuję za czas, profesorze. Panie Wiśniewski, Taylor zatrzymał go, gdy sięgał już do klamki. Nie bierz tego do siebie. Wojna zmienia priorytety. Może kiedyś po wojnie będzie czas na teoretyczne eksperymenty. Ale teraz liczy się to, co działa. Karol nie odpowiedział. Wyszedł z pokoju i powoli ruszył korytarzem. W głowie wciąż brzmiały słowa profesora. Naiwne. Na zewnątrz deszcz ustał, ale niebo pozostało ciężkie, szare jak ołów. Karol stanął pod murem budynku i wyciągnął z kieszeni wymięty papieros. Jeden z trzech, które mu zostały. Zapalił go drżącymi rękami i zaciągnął się głęboko. Może Taylor miał rację. Może jego obliczenia były tylko akademicką ciekawostką, piękną w teorii, bezużyteczną w praktyce. Może po prostu chciał wierzyć, że może coś zmienić, bo to dawało mu nadzieję, że ta cała ucieczka, cały ten ból i wysiłek miały jakiś sens. Ale w głębi duszy, w miejscu, którego nie umiał nazwać, Karol wiedział jedno. Jego obliczenia były poprawne. Wiedział to z matematyczną pewnością. Problem nie polegał na tym, że się mylił. Problem polegał na tym, że nikt go nie słuchał. Zgasił papierosa o mur i ruszył w stronę stacji metra. Za 2 dni miał rozpocząć pracę jako asystent. Za 2 dni miał stać się niewidzialny. Ale to była tylko pierwsza rozmowa. Londyn jeszcze nie wiedział, co stracił, odrzucając naiwny projekt polskiego studenta. Londyn, marzec 1941. 5 miesięcy zmieniło wszystko i nic jednocześnie. Karol Wiśniewski wciąż był asystentem w dziale balistyki Imperial College. Wciąż mieszkał w ciasnym pokoju w dzielnicy Whitechapel. Wciąż zarabiał ledwie na przeżycie.
Ale coś się zmieniło w jego oczach. Iskra, która prawie zgasła tamtego październikowego dnia, powoli wracała do życia. W laboratorium panował zwyczajowy chaos. Dr Marcus Harris, szczupły mężczyzna w okularach i wiecznym wyrazie znużenia, stał przy długim stole zawalonym próbkami pocisków artyleryjskich, rysunkami technicznymi i raportami testowymi. Był starszy od Karola o jakieś 15 lat i traktował swoją pracę z zawodowym dystansem człowieka, który widział już zbyt wiele, by się czymkolwiek ekscytować. Wiśniewski, te dane z wczorajszych testów, powiedział, nie podnosząc wzroku. Sprawdź je jeszcze raz, coś tu się nie zgadza. Karol podszedł do biurka i spojrzał na arkusz z liczbami. Raport dotyczył testów 9-calowego działa morskiego. Rzeczywisty zasięg był o 7% krótszy od przewidywanego przez tablicę. To już trzeci taki przypadek w tym miesiącu, zauważył Karol cicho. Wiem, mruknął Harris. I nikt nie ma pojęcia dlaczego. Działa są sprawne, pociski w normie, ustawienia zgodne z instrukcją, a mimo to chybiamy. Karol wziął raport i przeszedł do swojego małego kącika w rogu laboratorium. Tam, na starym biurku, miał własny notes. Ten sam, który przywiózł z Polski. Przez ostatnie miesiące wypełniał go nowymi danymi, nowymi obserwacjami. Każdy test, każdy strzał, każda rozbieżność i powoli zaczynał widzieć wzorzec. Doktorze Harris, powiedział, wahając się, mogę coś zaproponować? Harris podniósł wzrok z nad papierów. Jego twarz wyrażała zmęczenie. Jeśli to znowu twoja teoria o nieliniowym oporze powietrza, Wiśniewski, to oszczędź mi tego. Już rozmawialiśmy. Ale proszę spojrzeć na dane. Karol zbliżył się, trzymając notes. Wszystkie rozbieżności występują przy kątach powyżej 40 stopni. I wszystkie są konsekwentne. To nie przypadek. To systematyczny błąd w tablicach. Harris westchnął głęboko, zdjął okulary i przetarł oczy. Karol, słuchaj, ty jesteś bystry, to wiem, ale te tablice używane są przez Royal Artillery od lat. Setki testów, tysiące strzałów bojowych. Naprawdę myślisz, że wszyscy ci ludzie, wszyscy ci inżynierowie z Woolwich, z Farnborough, że oni wszyscy się mylili? Nie mylili się, odpowiedział Karol spokojnie. Po prostu nie mieli powodu, by testować ekstremalne kąty. Wojny kolonialne, bitwy morskie, wszystko odbywało się na stosunkowo płaskich trajektoriach. Ale teraz? Teraz co? Teraz próbujemy ostrzeliwać cele za wzgórzami, w górach, na dużych wysokościach. Sytuacja się zmieniła. Stare zasady nie wystarczają. Harris patrzył na niego długo. W jego oczach walczyło zmęczenie z ciekawością. Dobrze, powiedział w końcu. Masz tydzień. Jeśli znajdziesz coś konkretnego, coś, co mogę pokazać profesorowi Taylorowi, porozmawiamy. Ale żadnych obietnic. To była szansa, mała, krucha, ale jednak szansa.
Przez następny tydzień Karol prawie nie spał. Siedział w laboratorium do późnych godzin nocnych, analizując każdy test, każdy raport. Przeszukał archiwa z ostatnich 2 lat, zbierając wszystkie przypadki, gdzie rzeczywiste wyniki różniły się od przewidywań. I powoli, arkusz po arkuszu, zaczął budować dowód. Był piątek, 3:00 po południu, gdy przyszła wiadomość, która wszystko zmieniła. Telegram przyszedł przez kuriera wojskowego. Harris rozerwał kopertę i pobladł. Wiśniewski, zbieraj się, jedziemy do Woolwich. Do Woolwich teraz? Royal Arsenal. Za 2 godziny test bojowy nowego działa polowego. Chcą, żeby ktoś z Imperial College był obecny. To my. Droga do Woolwich zajęła im godzinę. Jechali ciężarówką wojskową przez zrujnowane ulice wschodniego Londynu. Wszędzie ślady bombardowań, spalone kamienice, zapadnięte dachy, kraterów po bombach. Ludzie żyli dalej jak mogli, ale miasto nosiło blizny. Royal Arsenal wyglądało jak forteca. Mury, strażnicy, druty kolczaste. Wewnątrz, na ogromnym poligonie, stało nowe działo, piękny, śmiertelnie precyzyjny produkt brytyjskiej inżynierii. 18-tonowy potwór na stalowych kołach, błyszczący od świeżej farby. Grupa wojskowych inżynierów i oficerów stała obok, dyskutując przy mapach. Harris i Karol dołączyli do nich. Nikt nie zwracał na nich szczególnej uwagi. Cel na dystansie 12 kilometrów, mówił pułkownik z wąsami. Wzgórze Dover Ridge, kąt elewacji 48 stopni. Według tablic powinniśmy trafić z marginesem metra. Karol poczuł, jak coś ściska mu żołądek. 48 stopni. Dokładnie ten zakres, w którym jego obliczenia przewidywały największe rozbieżności. Panie pułkowniku, powiedział, zanim zdążył się powstrzymać. Mogę coś powiedzieć? Wszyscy spojrzeli na niego. Harris pobladł. To jest Karol Wiśniewski, nasz asystent z Imperial College, wyjaśnił szybko Harris. Przepraszam, panie pułkowniku, on... Niech mówi, przerwał oficer, mierząc Karola wzrokiem. Karol przełknął ślinę. To był moment. Albo teraz, albo nigdy. Panie pułkowniku, analizowałem testy artyleryjskie z ostatnich miesięcy. Przy kątach powyżej 45 stopni występuje systematyczna rozbieżność między przewidywaniami a rzeczywistością. Według moich obliczeń, przy tym kącie i tej odległości, pocisk spadnie około 300 metrów za krótko. Cisza, lodowata, niewygodna cisza. 300 metrów? Powtórzył pułkownik. To absurdalne. Sprawdziłem to 20 razy, odpowiedział Karol, starając się, by głos nie drżał. Opór powietrza na dużych wysokościach zmienia się inaczej niż zakładają obecne tablice. Im wyżej, tym większa rozbieżność. Pułkownik spojrzał na Harrisa.
To ten Polak, o którym mi wspominał profesor Taylor. Harris skinął głową. Ten sam, panie pułkowniku. Ten z naiwnym projektem? Słowo uderzyło Karola jak kamień. Rozeszło się. Oczywiście, że się rozeszło. W małym świecie wojskowej inżynierii wszyscy się znali. Panie pułkowniku, próbował Karol, rozumiem, że to brzmi nieprawdopodobnie, ale jeśli pan pozwoli, mogę pokazać. Nie mamy czasu na amatorskie teorie, przerwał oficer. Ten test kosztował tysiące funtów. Działo jest ustawione według sprawdzonych procedur. Strzelamy. Rozkaz został wydany. Artylerzyści zajęli pozycję. Karol stał z boku, bezradny, patrząc, jak ładują pocisk. Serce waliło mu jak młotem. Ognia! Huk był ogłuszający. Ziemia zadrżała. Pocisk wystrzelił w niebo, kreśląc łuk w szarym, marcowym powietrzu. Przez chwilę wszyscy stali w ciszy, patrząc. Potem przyszedł raport przez radio od obserwatorów na wzgórzu. Niedolot, powtarzam, niedolot. Około 280 metrów za krótko. Pułkownik zamarł. Spojrzał na mapę, potem na działo, potem na Karola. 280 metrów, powtórzył cicho. Mówiłem 300, odezwał się Karol, starając się, by nie zabrzmiało to triumfalnie. Warunki pogodowe mogły zmienić wynik o kilkanaście metrów, ale zasada jest ta sama. Oficer podszedł do niego powoli. Jego twarz była nieczytelna. Jak to obliczyłeś? Uwzględniłem zmianę gęstości powietrza z wysokością i nieliniowy wzrost oporu przy dużych prędkościach. To klasyczna mechanika płynów, panie pułkowniku. Po prostu nikt wcześniej nie zastosował jej do tak wysokich trajektorii. Długa cisza. Potem pułkownik odwrócił się do Harrisa. Chcę pełny raport na moim biurku do poniedziałku. Wszystkie obliczenia, wszystkie dane. I chcę, żeby ten młody człowiek był na spotkaniu z dowództwem. Harris skinął głową, wciąż w szoku. Gdy wracali do Londynu, siedzieli w milczeniu. Dopiero po kilkunastu minutach Harris się odezwał. Wiedziałeś, prawda? Od samego początku. Tak, odpowiedział Karol cicho. I mimo to przez 5 miesięcy pracowałeś jako asystent, nie mówiąc nikomu? Bo nikt nie chciał słuchać. Harris skinął głową powoli, jakby coś rozumiał po raz pierwszy. Ten świat nie lubi outsiderów, Karol. Nie lubi ludzi, którzy kwestionują to, co działa od lat, ale widzisz, czasem outsiderzy widzą to, czego my już nie dostrzegamy, bo jesteśmy zbyt zmęczeni, by patrzeć świeżym okiem. Karol spojrzał przez okno na przemykający za szybą Londyn. Miasto wciąż tętniło życiem, mimo wojny, mimo ruin, mimo wszystkiego. Myślisz, że tym razem mnie posłuchają? Spytał cicho. Nie wiem, odpowiedział Harris szczerze, ale po tym, co dziś widzieli, będą musieli. Tydzień później Karol Wiśniewski siedział w sali konferencyjnej Ministerstwa Wojny, otoczony generałami, profesorami i najlepszymi inżynierami Imperium Brytyjskiego.
Na stole leżał jego notes. Ten sam notes, który przywiózł z Polski. I po raz pierwszy w życiu wszyscy słuchali. Londyn, sierpień 1942. 18 miesięcy to niewiele w ludzkim życiu, ale w czasie wojny 18 miesięcy może zmienić historię. Karol Wiśniewski stał przed tablicą w głównej sali wykładowej Imperial College, kredą w ręku, otoczony przez 30 oficerów Royal Artillery. Nie był już asystentem, nie był już outsiderem. Był teraz doktorem Wiśniewskim, konsultantem Ministerstwa Wojny, człowiekiem, którego obliczenia zmieniły zasady gry. Na tablicy rysował równania, te same, które kiedyś nazwano naiwnymi. Kluczem jest zrozumienie, że powietrze nie jest stałą substancją, mówił, poruszając się wzdłuż tablicy. Im wyżej wznosimy pocisk, tym rzadsze powietrze, tym mniejszy opór. Ale związek nie jest liniowy. To krzywa wykładnicza, która dramatycznie zmienia się powyżej 3000 metrów wysokości. Słuchali w skupieniu. Niektórzy robili notatki. To samo pokolenie oficerów, które kiedyś odrzuciło jego pomysł, teraz wpatrywało się w niego jak w proroka, bo liczby nie kłamały. Po tamtym marcowym teście w Woolwich wszystko potoczyło się szybko. Ministerstwo Wojny zleciło serię testów na różnych poligonach. Każdy potwierdzał obliczenia Karola. Przy standardowych kątach różnica była minimalna, łatwa do zignorowania, ale przy kątach powyżej 45 stopni, przy ostrzeliwaniu celów na wzniesieniach, w górach, za naturalnymi przeszkodami, tam różnica była ogromna. 300%. To brzmiało jak propaganda, jak wyolbrzymienie, ale matematyka była bezlitosna. Przy określonych warunkach działa mogły strzelać 3 razy dalej, niż przewidywały stare tablice. Po prostu nikt wcześniej tego nie testował, bo nikt tego nie potrzebował. Aż przyszła wojna w północnej Afryce, aż przyszły góry Włoch, aż przyszły fortyfikacje na wzgórzach. Pytanie, które słyszę najczęściej, kontynuował Karol, to dlaczego nikt tego wcześniej nie zauważył? Odpowiedź jest prosta, bo nie musieliście. Wasze wojny były inne, ale współczesna wojna wymaga nowych rozwiązań. Jeden z oficerów, młody kapitan o rudych włosach, podniósł rękę. Doktorze Wiśniewski, czy te obliczenia można zastosować do broni morskiej? Już to robimy, odpowiedział Karol. Royal Navy testuje teraz zmodyfikowane tablice dla wszystkich dział powyżej 6 cali. Pierwsze raporty są bardzo obiecujące. Kolejna ręka. A co z moździerzami? To bardziej skomplikowane. Karol odwrócił się do tablicy i zaczął rysować nowy schemat. Moździerze mają zupełnie inną dynamikę, ale zasada jest ta sama. Pracujemy nad tym.
Gdy wykład się skończył, oficerowie wychodzili powoli, rozmawiając między sobą. Karol stał przy tablicy, wycierając równania. Czuł zmęczenie, wykładał już trzeci dzień z rzędu, ale też satysfakcję. Coś, czego nie czuł od bardzo dawna. Imponujące. Usłyszał głos za plecami. Odwrócił się. Profesor Taylor stał w drzwiach, trzymając teczkę pod pachą. Wyglądał starzej niż 18 miesięcy temu. Więcej siwizny, więcej zmarszczek, ale w jego oczach było coś nowego. Szacunek. Profesorze. Karol odłożył gąbkę. Taylor wszedł do sali i usiadł w pierwszym rzędzie, patrząc na tablicę. Pamiętasz naszą pierwszą rozmowę? Spytał cicho. Oczywiście. Nazwałem twój projekt naiwnym. Pamiętam. Długa cisza. Taylor zdjął okulary i zaczął je czyścić. Ten sam gest, który wykonywał wtedy, w swoim biurze. Byłem głupcem, powiedział w końcu. Nie pierwszym i pewnie nie ostatnim, ale głupcem jednak. Karol nie odpowiedział. Nie było potrzeby. Wiesz, co jest w tym najtrudniejsze, kontynuował Taylor, że miałem rację, mówiąc, że setki najlepszych inżynierów pracowało nad tym przez dziesięciolecia. I że pomimo tego ty, młody człowiek z zagranicy, zobaczyłeś coś, czego oni nie dostrzegli. To jest upokarzające dla establishmentu. Dla nas wszystkich. Nie chodziło o upokorzenie, powiedział Karol cicho. Chodziło o ratowanie żyć. Wiem. I właśnie dlatego jesteś lepszym człowiekiem niż większość z nas. Taylor wstał i podszedł do tablicy, patrząc na pozostałe ślady obliczeń. Mam dla ciebie propozycję. Oficjalną. Ministerstwo Wojny chce utworzyć nową jednostkę. Zespół zaawansowanych badań balistycznych. Chcą, żebyś był jego szefem. Pełne laboratorium, pełny budżet, wybór współpracowników. Co ty na to? Karol patrzył na profesora długo. To była ta chwila, moment, na który czekał od przyjazdu do Londynu. Uznanie, pozycja, władza do wprowadzania zmian. Ale coś w tym wszystkim było dziwne. Puste. Profesorze, powiedział w końcu, mogę zapytać o coś osobistego? Oczywiście. Czemu pan to robi? Czemu pan mi pomaga teraz, skoro wtedy? Taylor uśmiechnął się smutno. Bo nauczyłem się czegoś. Nauczyłem się, że w nauce nie chodzi o to, kto ma rację. Chodzi o to, co jest prawdą i że czasem prawda przychodzi z najmniej spodziewanych miejsc. Od ludzi, którzy nie pasują do systemu. Od outsiderów, którzy widzą to, czego my już nie dostrzegamy. Wyciągnął rękę. Więc co ty na to? Zostaniesz?
Karol spojrzał na wyciągniętą dłoń, potem na tablicę, potem za okno, gdzie Londyn żył swoim życiem, zraniony, ale nieustraszony. Przyjmę tę ofertę, powiedział w końcu, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Że ten zespół będzie otwarty dla wszystkich, dla Brytyjczyków, Polaków, Czechów, dla każdego, kto ma coś wartościowego do powiedzenia. Bez względu na akcent, nazwisko czy pochodzenie. Bo jeśli czegoś ta wojna nas nauczyła, to tego, że najlepsze pomysły nie mają narodowości. Taylor uśmiechnął się szeroko. Zgoda, masz moje słowo. Uścisnęli sobie dłonie. 2 lata później, czerwiec 1944, Karol siedział w małym pokoju w Ministerstwie Wojny, słuchając radia. Jego zespół, 12 inżynierów z 5 krajów, pracował piętro niżej, finalizując ostatnie obliczenia dla operacji, która miała zmienić bieg wojny. To jest BBC. Nadajemy pilny komunikat. W dzisiejszym świcie wojska alianckie rozpoczęły desant w Normandii. Karol zamknął oczy. Wiedział, że tam, na plażach Francji, setki dział używało jego tablic, że każdy strzał, każda salwa była precyzyjniejsza o te 300%, które kiedyś uznano za naiwne. Wiedział, że niektórzy ludzie wracają z wojny, a niektórzy wracają do domu. Ale wiedział też, że czasami, bardzo rzadko, ktoś może zmienić historię cicho, bez głośnego gestu, po prostu będąc wytrwałym w prawdzie. Ktoś zapukał do drzwi. Doktorze Wiśniewski? To był Harris, teraz jego zastępca. Pierwsze raporty z Normandii. Chce pan zobaczyć? Tak, otworzył raport. Liczby były tam, czarne na białym. Precyzja powyżej oczekiwań. Straty wśród wojsk inwazyjnych mniejsze niż prognozowano. Artyleria działała perfekcyjnie. Udało się, powiedział Harris cicho. Udało się, powtórzył Karol. Ale nie myślał o liczbach. Myślał o dniu, gdy przyjechał do Londynu z tekturową teczką i notesem pełnym obliczeń. Myślał o słowie naiwny, które wtedy go zraniło, a teraz brzmiało jak komplement. Bo czasem trzeba być naiwnym, żeby zobaczyć prawdę, którą inni zbyt dobrze znają, by ją dostrzec. Czasem trzeba być outsiderem, żeby zmienić system od środka. I czasem trzeba być odrzuconym, żeby stać się niezastąpionym.